To już 21. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku cały świat zjednoczył się w zbieraniu pieniążków dla noworodków i dla seniorów. Tak jak zapewniał Jurek Owsiak, działo się sporo.
O nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Odwiedziliśmy szpital w Cieszynie, aby zobaczyć, jak wykorzystywany jest cenny dla życia sprzęt.
Szpital Śląski w Cieszynie od wielu lat współpracuje z orkiestrą niemalże od początku. Przez cały ten okres niemalże corocznie dostajemy jakieś dary z fundacji. Przez te wszystkie lata wartość zgromadzonych darów teraz już przekroczyła 500 000 złotych. Chcieliśmy jakoś zrewanżować się Wielkiej Orkiestrze i w tym roku postanowiliśmy, żeby pomóc w zbieraniu pieniędzy. Dlatego dołączyliśmy do sztabu orkiestry w Cieszynie, no i razem zbieramy pieniądze na dzieciaki, no a w tym roku również dla seniorów.
O sprzęcie, który otrzymał szpital, opowie nam pani ordynator oddziału dziecięcego.
Corocznie otrzymujemy dary ułatwiające pielęgnację noworodków, ratujące życie, zdrowie noworodków, pomagające nam w diagnostyce czy też w badaniach przesiewowych. Mamy sprzęt do badania słuchu. 100% noworodków ma wykonywane to badanie, czyli służy wszystkim. I wszystkie dzieci, które mają do 10 roku życia na ziemi cieszyńskiej, mają to badanie wykonane. Wszystko dzięki Fundacji Owsiakowskiej. To samo jeśli chodzi o przesiewowe badania profilaktyczne stawów biodrowych. Mamy USG podarowane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i od 6, nawet 7 lat wszystkie dzieci mają badanie USG stawów biodrowych wykonywane na sprzęcie owsiakowskim.
Miał robione badanie słuchu, no i też inne badania. Wiemy, że znajduje się tutaj jakiś sprzęt z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w tym szpitalu, który bardzo pomaga.
Następna rzecz, która służy wszystkim, to badania pulsoksymetryczne, które od 6 lat robimy tak samo wszystkim noworodkom, więc służy całemu społeczeństwu. Badania pulsoksymetryczne wykonujemy dzięki pulsoksymetrom uzyskanym od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Służy to do takiego dużego przesiewu wykrywania siniczych wad serca. Następna rzecz, która bardzo ułatwiła życie chorym noworodkom i wcześniakom, To jest Infant Flow. Uzyskaliśmy pierwszy aparat w 2007 roku. No, to były wielkie kroki milowe w naszym oddziale, ponieważ zmniejszyła się ilość intubowanych noworodków. Wentylacja noworodków stała się łatwiejsza, delikatniejsza, przyjemniejsza dla zniesienia dla tego maleństwa, który urodził się i ma jakieś problemy z oddychaniem. W 2012 roku w listopadzie uzyskaliśmy inkubator transportowy łącznie z Infant Flowem. To urządzenie ułatwia właśnie start od pierwszej minuty życia, bo z tym sprzętem jedziemy na salę porodową, na salę cięć cesarskich, gdzie przychodzi na świat dzidziuś. Każdy chory dzidziuś wędruje właśnie do tego ciepełka, jeśli wymaga wentylacji, jest wentylowany właśnie na takim sprzęcie nieinwazyjną metodą, CPAP-em, która jest bardzo dla niego przyjazna. Polega to na tym, że na nosek ma zakładaną delikatną maseczkę, mięciutką, nie jest intubowany i ten sprzęt ułatwia mu właśnie rozprężenie płuc. My jako pracownicy, jako szpital zrobimy wszystko, aby te pieniążki zebrane przez cieszyniaków wróciły tu na naszą ziemię właśnie w sprzęcie. W sprzęcie dla noworodków i w sprzęcie dla seniorów, czyli dla wnuków i dla babciatków.
Wybieraliśmy się na oddział tutaj do geriatrii i właśnie ucieszyłam się, że dla ludzi starszych robi się taki wspaniały gest i tak sobie pomyślałam, ciekawe, czy w Cieszynie też będzie zasięg tego wspaniałego działania dojdzie do Cieszyna. No i bardzo się cieszę, że jest w Cieszynie.
Oddział geriatryczny w założeniach swoich jest oddziałem dedykowanym całościowej, to znaczy wykraczającej poza obręb jakiejś jednej szczególnej dyscypliny medycznej, opiece nad seniorami. Jeśli chodzi o kryteria formalne, dla Narodowego Funduszu Zdrowia pacjent w wieku geriatrycznym to jest pacjent w wieku powyżej 60 lat, ale tak naprawdę zdecydowana większość naszych pacjentów to 80 i więcej latkowie. Jesteśmy młodym oddziałem, dopiero co wyrastamy z wieku tak naprawdę niemowlęcego. Na pewno cierpimy na duże niedostatki sprzętowe związane głównie ze sprzętem służącym pielęgnacji i rehabilitacji naszych chorych. Palącym brakiem są na przykład specjalistyczne łóżka ułatwiające rehabilitację chorych unieruchomionych, takie przyrządy jak na przykład tory do nauki chodu czy pionizatory. No na pewno bardzo ułatwiłoby to pracę naszemu zespołowi. Jedynym, czego braku w palący sposób nie odczuwamy, to wspaniała kadra. Wspaniała kadra, chcę podkreślić wielkie zaangażowanie i poświęcenie tych wszystkich ludzi, którzy na naszym froncie działają. Nie dysponujemy niestety w tej chwili wielką liczbą łóżek. Posiadamy w tej chwili 15 łóżek. Realia są takie, że często również pacjenci leżą na dostawkach.
Opieka nad seniorami zależy od tego, co zrobimy tu i teraz. I to nie jest kwestia czegoś, co damy naszym bliskim, naszym rodzicom, dziadkom czy przyszłym pokoleniom. To jest to coś, co damy sami sobie i powinniśmy o tym bardzo pamiętać. To zaprocentuje i odbije się na naszej własnej przyszłości.
Film został zrealizowany przez grupę kreatywnych ludzi dla cieszyńskiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.